Cześć! Tutaj ja Marcell Marcello i dzisiaj inne tło. Trochę się przedstawię. I dzisiaj mamy Star Warsy, picie witaminowe. Wam przeczytam. Napój witaminowy nie zawiera kofeiny, zawiera całą edycję cholerastego galaktycznego napoju. Niech moc będzie z tobą. I to jest 335 litra. 335 0,335 litra. I mam z tym, więc otworzymy, <laughs> tylko żeby to nie był gazowany, bo ja nie lubię gazowanej. Ale czuję, że to jest truskawka. Gazowany tak lekko, ale dobry. Wiem, że to będzie krótki filmik, ale chciałam wam recenzję zrobić. Bardzo dobry. To wygląda jak puszka po piwie, tylko oklejana tymi, ale to nie jest naklejka. To jest takie jak na piwie, że się nie da ściągnąć. Ale dobre. To pa! I pamiętajcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę. Wiem, że mam dopiero tylko jedną łapkę, ale za was wypiję.